Na co zwrócić uwagę przy zakupie mieszkania, żeby późniejsze urządzanie go było łatwe i przyjemne?
jeden. Przede wszystkim na siebie. Trendy? Fajnie, ale czy na pewno Twoje? Niech to nie sąsiadka, teściowa czy Pinterest decydują, jak będziesz się czuć w swoim domu. Wnętrza powinny mówić Twoim językiem, czuć Twój rytm, Twój styl i Twoje nawyki. W końcu to Ty tu zamieszkasz, a nie katalog wnętrzarski. dwa. Światło. Zanim zaczniesz biegać za designerskimi lampami, przyjrzyj się, jak pracuje światło naturalne. Twoje wymarzone mieszkanie to jasny kąt z dużymi oknami, czy raczej północna jaskinia? Naturalne światło to główny reżyser Twojej przestrzeni. Od niego zależy, czy ściany będą otulać, czy przytłaczać. trzy. Nowoczesność. Na przykład ogrzewanie podłogowe, bo to nie tylko ciepło pod stopami, ale też wolność dla ścian. Grzejniki? A komu to potrzebne? Żadnych ograniczeń, pełna swoboda w aranżacji, bo im mniej przeszkód, tym więcej miejsca na Twoje pomysły.
Dzięki współpracy Chome i IgnerHome szybko i bez stresu wprowadzisz się do wymarzonego miejsca.